Cześć ekipa. <laughs> Zastanawiacie pewnie się, gdzie mnie dzisiaj wywiało. No więc dzisiejszy odcinek, dzisiaj będę nadawał z miejsca, które nazywa się Golgotą Beskidów. To jest taka górka w okolicy Żywca, między Żywcem a Szczyrkiem, na której zrobili drogę krzyżową. Tam od samej wiochy to się tam ciągnie w górę. No i tutaj końcówka to jest właśnie na samym, na samym szczycie. No ja może nie jestem jakimś szczególnym miłośnikiem czy koneserem sztuki sakralnej, no ale trzeba przyznać, że te rzeźby właśnie, które, które Wam tam przebitki pokazywałem na początku, e, no bardzo klimatyczne, fajnie zrobione. No i samo miejsce jest w ogóle takie, takie ciekawe, bo e, oferuje mega, mega fajną panoramę na e, właściwie wszystkie pasma Beskidów. Także mamy tam z tyłu Beskid e, Śląski, Beskid Żywiecki, Beskid Niski, Beskid Mały. E, widać tam dalej, to takie w chmurach to jest Babia Góra, natomiast tutaj bliżej Pilsko-Rysianka. Jak będziecie gdzieś w okolicy, polecam. Także tak jak mówię, Golgota Beskidów, łatwo wyklikać. Naprawdę zapraszam, nawet na jakiś trening biegowy, fajne miejsce. Natomiast słuchajcie, dzisiaj będzie ważny temat. Takie miejsce dosyć ciekawe i ciekawy temat, bo temat taperingu. Chodzi o to, w skrócie, żeby w dniu zawodów, po wielu tygodniach czy miesiącach przygotowań, móc naprawdę pokazać swój potencjał. Z jednej strony chodzi o to, żeby przystąpić do zawodów w pełni sił, wypoczętym, z drugiej strony, żeby nie stracić takiej dynamiki i takiej, wiecie, mocy wypracowanej przez, przez jakieś tam interwały czy rzeczy, które robicie na dużej intensywności i żeby, krótko mówiąc, nie złapać takiej zamuły przed zawodami. Także zapraszam na odcinek. Mam nadzieję, że kilka praktycznych porad, które Wam przekażę, pozwolą Wam zrobić jakąś zajebistą życiówkę albo po prostu przebiec zawody tak, żeby mieć z tego naprawdę satysfakcję i poczucie tego, że praca nie poszła na marne. Zapraszam na odcinek. To co? Wiele tygodni, wiele miesięcy przygotowań do konkretnej imprezy. No i domyślam się, że w dniu tej konkretnej imprezy, jakichś wybranych zawodów, jesteś zainteresowana, zainteresowany tym, żeby pokazać się z jak najlepszej strony. Z jednej strony mówiliśmy ostatnio o żywieniu w dniu zawodów, w trakcie zawodów. Natomiast dzisiaj chciałem poruszyć bardzo właśnie ważny temat, to jest to, co robić przez ostatnie tydzień, dwa czy nawet trzy tygodnie przed zawodami, czyli tak zwany tapering. Okres, można powiedzieć, przygotowania bezpośrednio już przed imprezą, tak żeby móc w dniu imprezy czy w, w dniu rywalizacji naprawdę stanąć na linii startu e, z poczuciem tego, że z jednej strony zrobiło się, no, wykonało się odpowiednią pracę, a z drugiej strony, że jest się naprawdę wypoczętym i można powiedzieć w takim optymalnym stanie zarówno fizycznym, co też bardzo ważne, psychicznym do tego, żeby naprawdę pocisnąć na te sto do stu dziesięciu procent w momencie wystrzału startera.
Nieprzypadkowo ten odcinek powstaje teraz, bo jesteśmy w tej chwili około dziesięciu dni przed maratonem warszawskim. Ja od kilku lat właśnie startuję, startuję też w biegach no, płaskich, konkretnie właśnie w maratonie. Ehm, już jakiś czas temu no, stwierdziłem, czy doszedłem właśnie do jakże odkrywczego wniosku, że żeby szybko biegać, czy w ogóle no, skutecznie biegać po górach, czy dy-, robić dystanse ultra, czy startować w triatlonie na pełnym dystansie, który akurat mnie no, najbardziej interesuje, trzeba robić szereg innych rzeczy, które do tego tak naprawdę przygotują. Są to oczywiście starty w krótszych imprezach, w triatlonach na dystansie tam o, w dystan-, na dystansie olimpijskim, na dystansie powiedzmy jednej drugiej Ironmana. Natomiast jeżeli chodzi o biegi, no to tutaj zdecydowanie właśnie maraton i ten królewski dystans, e, który pozwala, no i starty przede wszystkim w zawodach na, na królewskim dystansie, co jakiś czas pozwalają mi sprawdzić tak naprawdę, czy kierunek, w którym, w którym te moje treningi e, idą i, i powiedzmy jakieś tam eksperymenty też, które robię na sobie, e, rzeczywiście mają, sprawdzają się i jest jakiś progres i, i, i po prostu czy to ma sens. E, także czym jest w ogóle tapering i jak zagospodarować ostatnie, ostatni czas, ostatnie tygodnie przed startem? Nadrzędną ideą w ogóle no, taperingu, no jak się można łatwo domyślić, jest to, żeby po prostu dać organizmowi odpocząć. Organizmowi, który przez wiele, tak jak wspomniałem, tygodni czy miesięcy był narażony na stopniowe, w pewnym sensie wyniszczanie poprzez zwiększanie wolumenu treningów, zwiększanie objętości czy zwiększanie intensywności. Obojętnie, czy ten wzrost miał charakter, y, można powiedzieć, mniej lub bardziej jakiś tam chaotyczny, czy stosowaliście jakąś periodyzację, czy ten wzrost był bardziej taki liniowy. Tak naprawdę zazwyczaj schemat jest podobny, że im jesteśmy, znaczy no gdzieś tam się zapisujemy, czy mamy w głowie jakieś zawody, jakiś, jakiś tam event, no i stopniowo do tego eventu się powiedzmy przygotowujemy w ten sposób, że zaczynamy od troszkę mniejszej albo objętości, albo, albo intensywności i stopniowo to zwiększamy, podkręcamy tempo. Mówiłem o tym w odcinku na temat periodyzacji, do którego też odsyłam. No także wiadomo, no to jest logiczne, chcemy po prostu odpocząć przed zawodami. Jakie są dodatkowe jeszcze jakby tak naprawdę cele tego, żeby właśnie te, tego taperingu? Druga rzecz to jest to, że, znaczy no wynika to jedno z drugiego, to jest to, że chcemy dać odbudować się, jeżeli chodzi o uszkodzone po prostu tkanki i o mikrourazy. Treningi tak naprawdę intensywne, o dużej intensywności czy dużym, dużym wolumenie powodują mikrourazy, mikrokontuzje, jakieś lokalne stany zapalne, które po prostu musicie, można powiedzieć, zaleczyć po to, żeby w dniu startu naprawdę mieć, no, z czego krótko mówiąc pobiec. Kolejną taką ważną, takim ważnym aspektem taperingu to jest odpoczynek mentalny, odpoczynek psychiki. Narastające i zwiększanie właśnie wolumenu, objętości treningów powoduje tak naprawdę też duży stres. No, to nawet nie chodzi o samo Samą czynność jakby fizyczną, czy to, że, bo to możecie, mówię, bardzo lubić i w ogóle no coraz, coraz więcej gdzieś biegać, coraz więcej jeździć na rowerze i to jest fun i w ogóle fajnie, ale to jest też obciążenie psychiczne, chociażby dlatego, że musicie to coraz ciężej jest zmieścić, na przykład te treningi upchać, no krótko mówiąc, w harmonogram dnia, w taką prozę, prozę, prozę życia. Także też ten okres przed, przedstartowy to jest czas, kiedy możecie z tym wszystkim troszkę bardziej dojść do ładu, odpocząć, nabrać takiego dystansu i wierzcie mi, że to jest bardzo ważne. Pamiętajcie, że na maratonie, na ultra, y, jakimś biegu, czy ultrastarcie rowerowym, czy y, Ironmanie, po jakimś czasie nie biegniecie, czy nie robicie tego już tak naprawdę siłą mięśni, tylko robicie to bardziej siłą głowy i siłą psychiki. I to jest mega ważne, żeby tak naprawdę dobrze odpocząć i zyskać właśnie taki dystans, takie, y, no w angielskich, no oni często mówią, że to jest takie self-confidence, czyli właśnie taką, no po prostu zaufanie do siebie i taką, no krótko mówiąc, mieć taką, wiecie, poczucie tego, że jest się silnym. To naprawdę bardzo dużo pomaga. Wierzcie mi, że to jest czasem być albo nie być na zawodach. Kolejną ważną rzeczą, o której, o której warto wspomnieć, to jest to, że bezpośredni okres taperingu przed zawodami to jest możliwość na odbudowanie zapasów glikogenu. Bardzo ważne, to też zaraz o tym pomówię. No i jeszcze takie, to co jest też warto mieć na uwadze, to jest to, że jeżeli przez wiele właśnie tygodni, miesięcy jesteście tak naprawdę na wysokich obrotach, krótko mówiąc, utrzymujecie organizm, chcecie od niego dużo, wymagacie. Wasz układ immunologiczny jest z jednej strony dobrze, podejrzewam, podbustowany tym, że przyjmujecie jakieś suplementy, jesteście po prostu zdrowymi osobami, które naprawdę dobrze funkcjonują, ale jest też narażony na bardzo duże stresy i tak naprawdę na pewne niedobory. Ten dwa, dwu, trzytygodniowy okres przedstartowy pozwala to wszystko troszkę odbudować, odbudować zapasy właśnie um, różnych, różnych elementów, które tak naprawdę składają się na to, że jesteście silni, zdrowi, nie jesteście narażeni na jakieś, na jakieś infekcje, macie pozaleczane właśnie jakieś, jakieś drobne, drobne stany gdzieś tam zapalne i jesteście, krótko mówiąc, w stanie takim, można powiedzieć, idealnym do tego, żeby, żeby was wykorzystać na zawodach. No dobra, teraz tylko pytanie, jak do tematu podejść od strony praktycznej. Pamiętajmy, że naczelną zasadą to jest to, żeby z jednej strony dać wyluzować organizmowi, z drugiej strony, żeby nie złapać jakiejś takiej przesadnej zamuły. Do czego zmierzam? Jeżeli wypracowaliście przez tygodnie czy miesiące pracy jakiś tam pik formy, to odpuszczenie zbyt wcześnie przed zawodami i nie robienie na przykład niczego spowoduje, że w dniu startu no już ta wasza dyspozycja nie będzie pełna. Także to jest też umiejętność tego, żeby umieć dobrze tak jakby wypośrodkować właśnie ten stopniowe zmniejszanie obciążenia z tym, żeby jednak dawać organizmowi bodźce do tego, żeby on był cały czas, można powiedzieć, w tym, wiecie, w tym, w tym piku takim tej, tej, tej dyspozycji w dniu zawodów, żeby był wypoczęty, ale równocześnie, jak to się mówi, żeby była sprężynka w nodze.
Przestrzegam jeszcze, zanim podam, przejdę do jakichś tam konkretów odnośnie tego, ile co, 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 co robić i co jest jakby zalecane. Chciałem jedną tylko taką ważną rzecz moim zdaniem poruszyć, to jest to, że każdy z nas, tak jak wiele razy tutaj, wiecie, wspominam w tych materiałach, każdy z nas jest inny. Inna genetyka, inne, inny wiek, inny w ogóle level przygotowania, wypracowane to, co było jedni latami mają, inni w ciągu kilku tygodni to do tego samego dojdą. Jesteśmy, krótko mówiąc, różni. Obecnie jest tak, że jesteśmy rozleniwieni tym, że bardzo dużo rzeczy możemy sobie wyklikać. Sam się wiele razy na to, na to naciąłem, że gdzieś gotowe schematy automatycznie próbuję, nie wiem, wdrażać, no bo gdzieś, gdzieś po prostu się to wyklika i, i, i jest. Korzystanie z jakichś aplikacji, które dają gotowe schematy, jakichś programów treningowych. Ja mówię, to jest wszystko dla ludzi, ok, ale trzeba mieć tą świadomość, że warto jest to sprawdzić na sobie, jak to działa. I dokładnie to samo dotyczy taperingu. To nie jest tak, że gdzieś ja Wam powiem, czy gdzieś wyczytacie, że no ogranicz tam ilość, ilość, nie wiem, kilometraż tam z, ze stu tygodniowo na pięćdziesiąt, a, a przed zawodami sobie zrób trening na cztery i pół kilometra i to Ci zadziała. No może zadziała, może nie zadziała, nie? A może zaliczysz wtopę życia. Lepiej jest to robić tak, żeby rejestrować swoje treningi, dlatego to bardzo ważne jest jakieś, nie musicie tego robić publicznie, nie musicie udostępniać, jeżeli nie chcecie. Możecie sobie założyć, tak jak mówiłem, jakąś strawę czy jakąś aplikację, którą będziecie monitorować, czy monitorować, wrzucać i rejestrować i prowadzić, krótko mówiąc, dziennik waszych treningów, żebyście widzieli na przykład, że jeżeli startujecie co rok w, na przykład w maratonie czy w jakiejś imprezie, która jest w podobnym okresie roku, że będziecie widzieć, co wam danego przed startem wam pomogło i rzeczywiście zadziałało, a co nie i co należy zmienić. Także, także to naprawdę przestrzegam, radzę sobie wziąć do, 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 znaczy pod rozwagę i właśnie bezpiecznie jakby tak z, z, z czujnością stosować jakieś takie gotowe, wiecie, schematy albo porady od jakichś tam takich trenerów, którzy z wami nie współpracują na co dzień, którzy nie mają naprawdę kompletu danych, bo to jest moim zdaniem troszeczkę taka ruletka z waszym zdrowiem, czy w tym momencie startem, no rozmienionym na żetony, krótko mówiąc. Także uważajcie. Dobra, to teraz jak powiedziałem, żeby za bardzo nie ufać liczbom gdzieś tam podawanym w internetach, no to, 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 to przejdźmy do, do, do konkretów i do liczb. Otóż jaki jest ten, ten czas i powiedzmy ten właśnie ten wolumen, który, który należy, należy powiedzmy tam stosować, czy jakieś ramy. Zanim do tego przejdziemy, wiecie, różnica jest między tym, czy przygotowujemy się do biegu ulicznego na pięć kilometrów, czy dziesięć, jakiejś szybkiej dychy, czy przygotowujemy się do startu w zawodach ultragórskich na dystansie stu pięćdziesięciu kilometrów. No i ogólnie, umówmy się, że jako że Domyślam się, że większość z Was akurat jest zainteresowana raczej imprezami dłuższymi, czyli powiedzmy maraton, jakiś bieg ultra czy pełny Ironman, to takie zazwyczaj ten czas taperingu podawany jest jako, jeżeli sobie gdzieś tam poklikacie, posprawdzacie, to jest między dwa a trzy tygodnie. Z moich takich no, subiektywnych ocen i doświadczeń e, powiedziałbym, że ten okres można nieco skrócić, to znaczy te ostatnie dwa tygodnie rzeczywiście przed startem, e, jakimś takim długim, warto jest to, żeby ten, ten, ten wolumen już tak by w świadomy sposób już tym, tym operować i zmieniać to właśnie w kierunku, w kierunku już zawodach z myślą o starcie w zawodach. E, jako ciekawostkę powiem, że w tym roku miałem okazję wystartować w tym sezonie w dwóch em, triatlonach. To były akurat połówki Ironmanów, czyli imprezy, które w moim przypadku trwały niecałe pięć godzin. Tak, dokładnie, niecałe pięć godzin, tam cztery coś. I to były imprezy na dużej intensywności, które były dwa tygodnie po sobie. Czyli była impreza, dwa tygodnie luzu i następna jakby dwie niedziele później. I to był czas, w którym ja miałem i mój organizm miał kompletnego, jak ja to mówię, mindfucka, bo nie wiedziałem, co robić. Przyznam szczerze, znaczy no, miałem tam jakiś, wiadomo, że trzeba było odpocząć po jednej, troszkę spróbować jakbyś jakiś trochę treningów takich na takich, można powiedzieć, takich podbustowujących robić na jakby przed przygotowaniem do kolejnej imprezy, ale powiem szczerze, że to średnio zadziałało. Fakt, że w drugiej imprezie zrobiłem troszkę lepszy czas w ogóle, to nie był wynikiem tego, że właśnie zrobiłem dobry tapering, dobrze byłem wypoczęty, tylko tego, że po prostu trasa była troszkę, troszkę szybsza, troszkę lepsze warunki były. Także tu, tu jakby też, też przestrzegam. Także tak jak mówię, w moim przypadku na imprezę typu maraton albo jakiś ultramaraton sprawdza się to, żeby ten dwa tygodnie już przed zawodami myśleć o tym i pod tym kątem troszeczkę te treningi ustawiać. No dalej bardzo ważna sprawa to jest to, w jaki sposób modyfikować te treningi. Co do zasady, zmniejszamy stopniowo, schodzimy z objętości, czyli z ilości czas, jakby czasu i kilometrażu treningów, ale zachowujemy intensywność i dynamikę, a nawet wręcz możemy ją nieco podbustować, troszeczkę po, po, po podbić. No i zaraz Wam powiem dlaczego. Z jednej strony, tak jak mówię, zmniejszamy ten wolumen. Zazwyczaj w różnych źródłach różnie się podaje, ale powiedzmy, co do ogólnej zasady można przyjąć, że w pierwszym tygodniu taperingu, jeżeli robimy dwa tygodnie taperingu, to w pierwszym tygodniu ograniczamy mniej więcej o około trzydzieści procent, a w drugim jakby z tego, z tej, z tego pierwszego wolumenu nawet do pięćdziesięciu procent. Czyli jeżeli jesteście przyzwyczajeni do tego, żeby na przykład biegać stówę tygodniowo, no to w pierwszym tygodniu schodzicie już tam, powiedzmy, robicie około siedemdziesięciu kilometrów, a w tygodniu bezpośrednio przed suma waszych kilometrów powinna tam w okolicy pięćdziesięciu, czterdziestu pięciu powiedzmy, no zależy co tam, co tam, co tam komu wyjdzie. Także to są takie ogólne, ogólne zasady. E, też na to, ile warto ograniczyć te treningi, zależy to, ile tak naprawdę na co dzień trenujecie. Bo to jest tak, że im jesteście przyzwyczajeni do większego wolumenu, tym możecie te treningi bardziej, można powiedzieć, uciąć o większy procent i tak będziecie mieli właśnie odpowiednią już bazę wyrobioną i bardziej się skoncentrować na tym, żeby w tym w ciągu ostatniego na przykład tygodnia, czy tam kilka dni przed startem robić sobie tylko już jakieś tam takie właśnie na dużej dynamice albo coś takiego jak fartlek, czyli ze zmiennym, ze zmienną intensywnością, jakieś tam zabawy biegowe czy coś. Natomiast jeżeli trenujecie dopiero na przykład to jest wasz pierwszy sezon przygotowań do maratonu, jeszcze nie macie jakiegoś tam wielkiego, wielkiej objętości wyrobionej i powiedzmy biegacie, nie wiem, po pięćdziesiąt kilometrów tygodniowo, no to nie musicie od razu tego ciąć, że w pierwszym tygodniu, nie wiem, od dwa, dwa, do dwudziestu pięciu, a w drugim w ogóle, nie wiem, jeszcze, jeszcze mniej, tylko możecie tutaj te, te, tą redukcję zrobić troszkę mniejszą, czyli po prostu zmniejszyć tylko trochę. To już będzie dla Was i tak odczuwalne, ale pozwoli Wam zachować powiedzmy jakąś tam taką, taką ogólną, wiecie, no można powiedzieć przyzwyczajenie do tego, żeby pracować na, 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 przez określony czas, powiedzmy mniej lub bardziej zbliżony do tego, do czego będziecie mieli na zawodach. No, także ważne jest jeszcze to, jakby kiedy, no bo to wiem, że to się często, często wiele osób, podejrzewam, zastanawia, kiedy robić na przykład ostatni długi trening, ostatnie długie wybieganie przed maratonem, albo ostatnią długą jazdę na rowerze, czy pływanie przed startem w, w, w triatlonie. Powiem Wam na moim przykładzie, bo tu też są no, różne, różne, różne źródła podają i tak naprawdę jak sobie gdzieś tam zobaczycie, czy jak śledzicie jakichś sportowców, no to im bardziej właśnie mm, wyższy, można powiedzieć, level sportowca, tym często jest tak, że takie ostatnie jeszcze jakiś właśnie długi taki trening, który, który no mówię, zajmuje i, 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 i kilometrowo, i czasowo jest dosyć spory, no to jest, można powiedzieć, troszkę bliżej tak naprawdę tego startu. W moim przypadku dobrze to, co się sprawdza i to, co tak sobie wypracowałem przez, przez no ileś już lat startów i jakby świadomie to, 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 to jakby kombinując tutaj tym, wypracowałem sobie taką zasadę mniej więcej, że ostatni, ostatnie długie, jak ja to nazywam, wybieganie, czy takie wybieganie na przykład takie tempowe, taką, taka wytrzymałość tempowa, którą robię, to jest około właśnie dziesięć dni przed zawodami. I dla przykładu, maraton warszawski właśnie ma być za dziewięć czy tam dziesięć dni. Wczoraj robiłem tak naprawdę ostatni trening, taki zwykły bieg na popłaskim, na dystansie, no ja zrobiłem tam trzydzieści cztery kilometry w takim tempie niższym niż zakładane moje, moje startowe, ale takim, żeby czuć, no taki po prostu, żeby, żeby, żeby czuć się dobrze w takim, w takim, można powiedzieć, wyższym tlenie, w takiej, w takiej strefie wyższego tlenu.
I to jest ostatni trening taki, taki duży. Natomiast wcześniej, kilka dni, robiłem treningi na przykład po dwadzieścia jeden kilometrów prawie że ciągiem albo ciągiem gdzieś po bieżni, ale to były treningi, które były z kolei na dość dużej intensywności. I to, że tak jak mówię, dziesięć dni zostało do, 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 do zawodów. Ostatni trening dłuższy, taki jednorazowy, bez zatrzymywania się powiedzmy, mniej lub bardziej, zrobiłem wczoraj. Teraz przez kilka następnych dni, no mówię, na przykład dzisiaj odpoczywam, jeżeli chodzi o nogi, także zrobię sobie tylko basen i jakiś tam lekki rower. Natomiast y, jutro czy, czy w kolejne dni jeszcze oczywiście też będę, będę biegał, y, ale będę to już robił w takiej formie, żeby bardziej takie, żeby właśnie ten organizm tak jakby zmotywować do mm, takiego wysiłku, takiego bardziej dynamicznego. Czyli nie chodzi mi o nabijanie kilometrów już, ta baza jest tam jakoś zrobiona. Chodzi mi bardziej o to, żeby teraz przyzwyczaić nawet ten aparat ruchu, żeby mieć dobrze, no krótko mówiąc, tak jakby wiecie, się czuć do tego, żeby po prostu te nogi szybko pracowały, także bieg na przykład jakieś krótsze, jakieś powtórzenia, nie wiem, po osiemset metrów, po kilometr, może po dwa, ale właśnie na przykład na dużej kadencji, albo, albo właśnie robione z narastającym tempem i tempem przede wszystkim też takim, które będzie większe od tego, które, które będzie zakładane. Ma to na celu i właśnie tak jak mówię, przyzwyczajenie i zachowanie takiego, takiej, takiej, no w moim przypadku odczuciu takiej, takiej fajnej, topowej formy, ale przede wszystkim też właśnie da, daje taki, takie, takie poczucie takiego, wiecie, gotowości do tego, żeby ten organizm mógł i to ciało mogło pracować na wysokich obrotach. W momencie startu w maratonie ja i tak będę się pilnował, żeby biec wolniej niż to, co do, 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 do czego mnie, mnie, mnie jakby, krótko mówiąc, ciało popycha. Także ma to właśnie taki cel, żeby ogólnie cały ten start poszedł wtedy w zakładanym tam tempie, które sobie założyłem, żeby dać radę to zrobić w, w określonym tempie. No i tyle. To mniej więcej tak to wygląda. Dobrze, jeszcze w skrócie kilka porad dotyczących tego rzeczy okołotreningowych, ale też ważnych, związanych właśnie z taperingiem. To, na co trzeba uważać, to jest waga. Przyzwyczajeni jesteście przyzwyczajone do, powiedzmy, zwiększającego się wolumenu, do przyjmowania dużej ilości na przykład cukrów prostych podczas treningu, jakieś tam żele sobie testujecie, to tamto. Jeżeli zmniejszacie wolumen treningów, to trzeba uważać na wagę. Tutaj jest krótka porada, znaczy po pierwsze, no pilnować się też, żeby, żeby się nie obżerać, to okej, no domyślam się, że to jest jakby naturalne, każdy, każdy to z nas mniej więcej michę trzyma, ale druga rzecz to jest to, żeby troszeczkę tutaj można ograniczyć jedzenie tych cukrów, powiedzmy mniej lub bardziej prostych, a przerzucić się właśnie na jedzenie, jedzenie produktów o tym niskim indeksie glikemicznym. Przy okazji w dniach poprzedzających start To, co robimy, to jest carboloading, coś o czym też w innym odcinku porozmawiamy, ale generalnie chodzi o to, żeby wysycić organizm, właśnie żeby, żeby ten poziom waszego glikogenu, ten, ten, te, te rezerwy były, można powiedzieć, na full, czyli nie robimy tego dzień przed zawodami, tylko robimy już kilka dni wcześniej, zaczynamy więcej jeść jakieś kasze, makarony, dobrze się nawadniamy, elektrolity, magnez, takie rzeczy, to o czym mówiłem na przykład w poprzednim odcinku, że to są rzeczy, które nie, nie da się tego zasuplementować jakby i to się nie pojawi nagle. Także kilka dni wcześniej właśnie już można powiedzieć to kumulujemy w organizmie. I teraz jeszcze taka rzecz bardzo ważna. Ja o tym zrobię specjalny odcinek, jeżeli chodzi o regenerację i w ogóle jak robić, żeby, żeby, żeby skutecznie odpoczywać po treningach i, i, i nie łapać kontuzji. Ale to, co teraz chciałem bardzo powiedzieć, ważne. Wysypiajcie się. Niezależnie od tego, z jakim sportowcem, z jakiej dyscypliny będziecie gdzieś słuchali, nie wiem, wywiadu czy rozmawiali, podejrzewam, że każdy Wam powie to samo. Jeżeli chodzi o regenerację, numer jeden to jest sen. Krótka dygresja. Miałem okazję sprawdzić na sobie, przez jakiś czas popracować w tym tak, no, w, ta, w takiej formie, że troszeczkę zarywałem dwie albo trzy noce w tygodniu. Natychmiast się to zemściło. Od razu był spadek odporności, od razu jakieś infekcje. Ja tak popracowałem przez niecałe pół roku i stwierdziłem, że pierdzielę, wolę po prostu, mówię, no krótko mówiąc, mniej zarabiać, z, z, robić co innego, dlatego że mi to wpływa negatywnie na treningi. Także bardzo ważna rzecz, wysypiajcie się. Jeżeli chodzi o sen, jak tego snu jak najwięcej. Jeżeli macie problemy też z zasypianiem przy mniejszej, mniejszym wolumenie treningu, bo to jest normalne, że mniej ten organizm teraz eksploatujecie w tym czasie taperingu, więc nie chce Wam się spać. To takie dwie rady. Jedna to jest właśnie to, żeby te dywersyfikować troszkę ten, tą formę tych treningów, no bo żeby nie obciążać nóg, to dajecie na przykład przed maratonem odpocząć no, nogą, ale robimy tam jakiś rower, nie wiem, basen, to tamto. To jest jedna rzecz. Druga to jest to, żeby pilnować tego, żeby zazwyczaj wyciszać już organizm wcześniej troszkę niż zwykle, powiedzmy wieczorem jesteście przyzwyczajeni na przykład do kładzenia się, no nie wiem, strzelam o godzinie jedenastej, no to wyciszajcie się, już spróbujcie wcześniej. No i dobrze, ostatnia jeszcze konkretna porada odnośnie tego, czego należy pilnować w okresie powiedzmy tym ostatnim przed startem, to jest to, jeżeli część z Was na przykład przyjmuje kreatynę. To też temat na inny odcinek, ale to jest tak, że pamiętajcie, że ogólnie przyjmowanie kreatyny powoduje troszkę większy wzrost masy. To nie jest związane z masą tłuszczu, no mówię, pogadam o tym kiedy indziej. Ogólnie chodzi o to, że kreatyna, odstawienie kreatyny mniej więcej właśnie na ten okres dziesięciu dni, dwóch tygodni przed startem ma szansę, że to tak, nie powinno to wpłynąć na dyspozycję startu. Jeżeli chodzi o start w, dyscyplinie wytrzymałościowej. Natomiast ma szansę troszeczkę Wam obniżyć masę ciała, no co może być kluczowe akurat tutaj, żeby właśnie poczuć takiego kolejnego boosta dla organizmu i żeby o te kilka tam sekund na kilometrze być na przykład szybszym podczas biegu. Także to możecie rozważyć, ale tak jak mówię, z kreatyną jest tak, że to jest mniej więcej, trzeba liczyć te, te, te dwa tygodnie, żeby ta masa, masa znowu, bo to każdy też jest inny, każdy tam inne tam ilość powiedzmy tej kreatyny przyjmuje i czy wytwarza. Ehm, więc mniej więcej dziesięć dni, dwa tygodnie to jest, to jest taki dobry okres. Słuchajcie, bardzo dziękuję za uwagę. W kolejnym odcinku dotrwaliście do końca, gratuluję. Mam nadzieję, że się widzimy, czy widzę z wieloma z Was, czy nawet jakoś wirtualnie się tam gdzieś będziemy mogli pościgać. Ale w maratonie warszawskim za, no mówię, niecałe dwa tygodnie, dziesięć dni. Weźcie sobie moje rady do serca, bo dzięki temu pokażecie się na sto dwadzieścia procent, jeżeli chodzi o Wasze możliwości. Także co, udanego startu przy okazji życzę. No i co, widzimy się gdzieś na starcie. Jak nie tu, to gdzie indziej. Trzymajcie się. Dziękuję bardzo za uwagę. Także z jednej strony przed tymi zawodami... Kurwa, gość się wyjebał na rowerze. Nie wiem, co mu się stało. Idę mu pomóc. W porządku?
Tak. Bo muszę odpocząć.
No co się stało? Za mocno. <laughs>
Prędkość straciłem.
Wiem, już, już panu pomagam.
I równowagę.